Cześć kochani, z tej strony Judyta, a to jest e, wyzwanie Zacznij tam, gdzie jesteś, sto dni z czułą dyscypliną, czy samej dyscypliną, nieważne. Dzień dwudziesty. Słuchajcie, po prostu wkurzyłam się i e, aha, jakby ktoś nie wiedział, co tutaj się dzieje, to e, ja postanowiłam wychodzić do świata z tym, czego się boję, e, tam gdzie jestem. Samochody przyjeżdżają, nie wiem, jest nie takie światło, coś tam, nieważne. Ja nagrywam jeden filmik na YouTube'a dziennie i go publikuję. That's it. Ty możesz, nie wiem, chodzić codziennie na spacer, e, pisać książkę, jedną stronę dziennie, whatever you want. E, ale możesz też nic nie robić. Wolny wybór. Anyway, słuchajcie, historia jest taka, że e, dzisiaj rano nagrałam filmik, czyli teraz jak to oglądacie, to będzie wczoraj rano, czyli dzień dziewiętnasty. Nagrałam go em, z łóżka, bo już miałam nie nagrywać, ale nagrałam. I chciałam powiedzieć, że ten filmik mnie nie definiuje, mnie jako człowieka. I to, że nagrałam go rano z łóżka, jakby w ogóle, słuchajcie, ja po prostu mam już wywalone w tą historię. W sensie w tą historię, że o, bo życie jest takie trudne, a bo tak ciężko jest wstać, a bo nie wiem, to mi się stało, życie mi się przydarzyło, taka historia się wydarzyła. Już po prostu no. I'm done. Enough is enough. To mi nie pomoże. Dzieciaki idą, super. Dzieciaki, <laughs> o nie. O, okej. Okay. O Jesus. Ojejku.
Dosiu, proszę cię.
To słodkie.
Mogę się dowiedzieć, Dosia, co ci się dzisiaj dzieje? Dosia!
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzisiaj chyba zwierzątka nam pouciekają.
No, anyway, słuchajcie, to były właśnie dzieciaki. E, no słodkie to było, Boże, jak one płaczą. Oh my god. I to jeszcze w tym momencie, jak ja mówię, że życie jest takie trudne, to tu wychodzą po prostu dzieciaki z przedszkola i wszystkie płaczą.
O Boże, co za historia. I one dalej płaczą. Oh my god. No to właśnie to, słuchajcie. Płaczące dzieci. Idziemy razem. Ja nie mogę, po prostu ja je wyprzedziłam. Nie no, ja się czuję jak takie gluty w ogóle. Oh my god. Mam ochotę wrócić w ogóle, te dzieci przytulić. Powiedzieć im hello. A nie. One dalej płaczą. Ej, to dopiero jest trudne. Wychodzenie z dwudziestką dzieciaków to jest dopiero trudne. <clears throat> Ale jak się uwierzy w tą historię, że to jest trudne, to to wtedy naprawdę będzie trudne. Ale jak widać, te kobiety to robią. Boże, jaki krzyk. Jakby się tym dzieciom naprawdę coś działo, one po prostu idą na spacer. My God! Jezu, to jest po prostu świetna metafora. <laughs> Że, te, że Jezu, to jest po prostu idealna metafora bez kitu. Metafora pod tytułem e, idziesz na spacer i robisz z tego dramę. Drama, słuchajcie, po prostu stulecia. Trzeba wyjść na spacer. I dwadzieścia dzieciaczków po prostu kładzie się na podłodze, nigdzie nie idzie. Nie no, po prostu historia mojego życia to jest. Więc, tak jak powiedziałam, ucinam już tą historię. Eee, no bo nie, to nie będzie tak, że, że poranek sprawia, że ja już mi się nie chce żyć, bo mi jest trudno wstać z łóżka. Albo coś się wydarzyło. W ogóle, no, that's not my approach. Eee, przecież problemy będą się pojawiać w życiu. Różne wyzwania. Wstanie z łóżka to jest w ogóle najmniejszy problem z całego życia. I ja nie mam zamiaru w ogóle, wiecie, o problem, dziękuję, do widzenia, chowam się, nie ma mnie. Jakby, no tak, to my daleko nie zajdziemy. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Problem, o jak mi miło, że jesteś. Problemy są do rozwiązywania. Taka jestem po prostu bizneswoman. Mm. A zainspirował mnie jeszcze wczoraj gościu, którego nie pamiętam imienia. Yy, yy, historia, słuchajcie, tego gościa jest taka, że yy, gościu w Ameryce yy, sobie żył tam w latach, nie wiem, czterdziestych, pięćdziesiątych.
No nie pamiętam, kiedy się urodził, ale jakby wtedy, nie? Dzisiaj chyba ma jakieś siedemdziesiąt lat. No to by było tyle, no. Yy... I zachorował w tych pięćdziesiątych latach czy sześćdziesiątych na polio. Polio to jest taka choroba, która dotyka między innymi dzieciaki. E, bierze się bodajże z właśnie wody, niemytych rąk i przeważnie z tego, że kał się dostaje do przewodu pokarmowego, czyli z niemycia rąk. A że dzieciaki są na to najbardziej narażone, no to dzieciaki to najbardziej dotyka. I dotykało w latach siedemdziesiątych, nie, pięćdziesiątych w Ameryce była, mm, nie wiem, epidemia tego polio. siedemdziesiąt tysięcy dzieciaków chorowało na to. I jest to choroba taka, że jak cię dotyka, to <coughs> wykrzywia ci ręce, nogi, zanik- zanikają mięśnie. E, możesz mieć nawet problemy z oddychaniem, bo jakby wiecie, sorry, że tak dyszę, ale, ale idę. E, no i, i co z tym kolesiem? Aha, i e, nie było za bardzo żadnego lekarstwa na, na to polio. Mm, miliony tam po prostu, słuchajcie, były przeznaczane na szczepionki, sronki i w ogóle długo im to zajęło, żeby to wynaleźć. W ogóle dzisiaj już jest szczepionka na polio i dzisiaj polio w, w Europie czy w Ameryce jest bardzo rzadką chorobą. U nas po prostu zostało to e, zaopiekowane. Natomiast na przykład w Afryce polio to jest jeszcze ciągle e, e, no ciągle jeszcze to widać na ulicy ludzi z polio. E, I tam, gdzie jest więcej pieniędzy, to dzieciaki są już szczepione, ale na wioskach e, no jak się ma kilka czy kilkanaście dzieci, no to no to nie bardzo jest jak je wszystkie szczepić. Więc e, no więc e, that's real. Anyway, w każdym razie e, E, nie było żadnego lekarstwa na to, ale jakiś tam koleś mądry wymyślił taką maszynę, do której e, się takich ludzi właśnie, te, te dzieciaki z tym polio e, chowało. To wyglądało po prostu jak taka trumna i wystawała ci tylko głowa, a całe twoje ciało było taką jakby trumną. I tam była taka specjalna, e, jak to powiedzieć, taka, taka maszyna, która po prostu wsysała i wysysała powietrze i to sprawiało, że jakby twoje płuca, przez te twoje płuca y, to powietrze mogło przechodzić i po prostu byłeś w stanie dalej żyć. Nie mam pojęcia, jak w ogóle, jak oni sobie, jak oni się, jak, jak ich myto w ogóle, bo oni nie mają totalny paraliż, nie? Ale jak oni to w ogóle robili? Nie, po prostu I don't know, ale to też jest ciekawe, muszę to sprawdzić. W każdym razie yy, słuchajcie, ten koleś przeleżał w tej maszynie siedemdziesiąt lat. Ziomek naprawdę był po prostu jakiś Paul... Paul... Kurde, nie pamiętam. W każdym razie yy, no, większość tych dzieciaków no nie przeżywała <laughs> do takiego stopnia, albo tam później szczepionki i tak dalej, to jakoś tam e, wracali do jakichś tam sił. Ale większość ludzi jednak e, umierała po czasie, nie? A ten ziomek, słuchajcie, ziomek przeżył do dzisiaj. I słuchajcie, co typ zrobił. Eee, typ w ogóle poszedł do szkoły. Nie chcieli go przyjąć, słuchajcie, do tej szkoły, ale on w ogóle poszedł. Skończył szkołę. Później nie chcieli go przyjąć na... E, na co to? Do high school. Do liceum go nie chcieli przyjąć. Przyjęli go, skończył tą szkołę. Później, słuchajcie, poszedł na mm, księgowość. Chciał coś studiować. Też go nie chcieli przyjąć. Też, kurde, koleś poszedł i po prostu skończył to. E, jak to skończył, to wymyślił sobie, że będzie studiował prawo, nie? W ogóle to jest pierwszy człowiek na świecie, który skończył e, chyba liceum, w ogóle nie będąc ani razu na jednej, ani po prostu nie wchodząc w ogóle ani razu do szkoły, bo on był w tej maszynie cały czas, nie? Ehm, później sobie wymyślił to prawo. Na to prawo też go nikt nie chciał w ogóle przyjąć, ale w końcu go przyjęli, słuchajcie, koleś, koleś po prostu zdał prawo, yy, posługu- nauczył się malować w ogóle pędzelkiem, pisać pędzelkiem, mało tego, typ napisał książkę. Czajcie to? Typ napisał książkę, typ, który rusza tylko głową. Napisał książkę, mało tego, Napisał książkę swoimi ustami na komputerze. Siedem lat mu to zajęło. Więc po prostu, słuchajcie, historia o tym, że czegoś się nie da, albo że to jest trudne. Mm-mm, nope, nope. Idźcie i powiedzcie to Paulowi. Do Paula to nie działa. Um, no. Anyway, taka to historia. E, to by było chyba na tyle. Um, I nie poddajemy się, idziemy dalej. Historia o tym, że życie jest trudne. Jak widać, nie działa. Nie dla wszystkich, nie dla Paula. Mm. Spieszyłam się teraz, bo pan przechodził. Uff. No ale dobrze, uczymy się po prostu być speszonym, uczymy się po prostu chodzić i pokazywać z tym, że opowiadam o tym, że życie nie jest trudne. Może właśnie ten pan też potrzebował tego usłyszeć. Maybe. Who knows? Okej, to by było na tyle. Dziękuję. Może podlinkuję na dole tego filmu, tego Paula i tą historię. E, wideo, co prawda znalazłam je po angielsku. No ale przynajmniej zobaczycie, jak wyglądały te, mm, ta maszyna. Okej, to było na tyle. Dzięki i do zobaczenia jutro. Pa, pa.